Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie po krótkiej przerwie. Chciałabym dzisiaj z Wami podzielić się omówieniem techniki szarej skały w przypadku osób narcystycznych, na czym ta technika polega, czemu służy, jaki ma sens, jaki ma cel. Więc do brzegu. Co to jest technika szarej skały? Technika szarej skały jest takim swoistym kamuflażem naszych emocji w taki sposób, ażebyśmy byli zupełnie nieczytelni dla osób z zaburzeniem narcystycznym. O co tutaj dokładnie chodzi? Ja oczywiście stoję na stanowisku i będę to podkreślała zawsze. W mojej ocenie najlepiej jest odejść od osoby z zaburzeniem narcystycznym. Dystans, odejście, rozstanie się jest na pewno, przede wszystkim odejście od takiej osoby, zerwanie zupełnie kontaktu jest najbardziej zdrowym elementem naszego funkcjonowania w ogóle społecznie i emocjonalnie. Natomiast są przypadki, kiedy z bardzo różnych powodów no nie możemy tego zrobić i w związku z tym ta technika szarej skały jest bardzo tutaj użyteczna. I o co w tym wszystkim chodzi? Jeżeli musimy pozostawać w kontakcie z osobą narcystyczną, to ta technika szarej skały pozwala nam na swoisty emocjonalny kamuflaż, pewną neutralność, okazanie pewnej obojętności w taki sposób, że stajemy się dla osoby narcystycznej takie, bym powiedziała, obłe, nudne i w ogóle nijakie. I co to oznacza? Stosujemy tą technikę na kilka sposobów, mianowicie chodzi tu po pierwsze o mimikę naszej twarzy. Jak najmniej, słuchajcie, emocji. Tak naprawdę nasza twarz może być bardzo plastyczna, możemy się uśmiechać, możemy przewracać oczami, możemy marszczyć czoło. No tutaj jest szereg możliwości, jeżeli chodzi o naszą mimikę twarzy. I w przypadku stosowania techniki szarej skały, to ta twarz, jeżeli chodzi o mimikę, ma być jak najbardziej nijaka, taka zupełnie pozbawiona emocji. Zaraz Wam to zaprezentuję. Nie ma we mnie w tej chwili najmniejszej emocji. Oczywiście intonuję to też głosem, wiadomo, ale chodzi o to, że zwyczajnie tutaj spoglądam, nie uśmiecham się, staram się mieć tą twarz jak najbardziej neutralną. Oczywiście należy pamiętać, że wiecie, no my jesteśmy reaktywni, no mamy w sobie emocjonalność, mamy w sobie uczucia, jesteśmy energią. Czasami trudno tak zrobić idealnie, żeby było tak, wiecie, bardzo neutralnie, ale warto to poćwiczyć i warto też dawać sobie na to czas, ponieważ my jako ludzie dla wprawnego oka, dla wprawnych obserwatorów ujawniamy też na twarzy między innymi takie mikroemocje właśnie, że nagle zmarszczymy czoło, spojrzymy się w inny sposób, Pojawia się taki, bym powiedziała, mikrouśmieszek. Na różne sposoby oczywiście możemy starać się to kontrolować, ale może się zdarzyć, że takie mikroemocje ujawniamy. Natomiast trenowanie tego, stosowanie tej metody pozwoli nam w miarę możliwości na opanowywanie tych nawet mikroemocji w taki sposób, żeby nasza twarz w ogólnym odczycie stała się po prostu nijaka, no w kontekście takim, żeby była jak najbardziej neutralna. To po pierwsze, więc mimika twarzy. Po drugie, słuchajcie, jeżeli chodzi o właśnie komunikaty, wypowiedzi, to chodzi o to, żeby one były krótkie, swoiście zdawkowe, obojętne, ale takie też, wiecie, neutralne. To nie chodzi tutaj o to, żebyśmy dawali tutaj wydźwięk, wiecie, strzelania focha, jakieś obrazy, bo to jest troszeczkę różnica. Bardziej chodzi to, wiecie, o taki przekaz skrajnej neutralności na zasadzie tak, nie, nie wiem, oczywiście, pomyślę, zobaczę, zastanowię się, w sumie tak, no dobrze, no okej, jasne. Wiecie, takie bardzo proste komunikaty, będące odpowiedzią na próbę rozmowy na przykład osoby narcystycznej z nami. Więc tutaj absolutnie nie blokujemy się na totalną ciszę, nie reagujemy totalnym wycofaniem właśnie i ciszą, tylko komunikujemy się w sposób jak najprostszy. Chodzi o to, żeby nie dać się wciągać w rozmowę, w nakręcanie się, w tłumaczenie się, danie sobie, powiedziałabym, czasu. Zastanowię się, daję sobie przestrzeń, potrzebuję chwili i tak dalej, i tak dalej. Jak najprościej. Ostatecznie, słuchajcie, chodzi o to, żeby ta komunikacja była grzeczna, bo właśnie nie chodzi tutaj o pewną napastliwość, o pokazanie, że my jesteśmy źli, obrażeni czy cokolwiek. Nie. Chodzi o jak największą neutralność z pewną grzecznością. I ostatni element takiej komunikacji, jeżeli chodzi o technikę szarej skały, to jest też kwestia naszej intonacji, naszego głosu, modulacji tego głosu. Wiadomo, czasami mówimy wyżej, niżej, ciszej, głośniej, wiadomo, to jak ja do Was mówię, ta mowa jest czasami dynamiczna, czasami mówię bardziej szczebiotliwie, jak się czymś cieszę i przekazuję Wam coś ważnego, czasami mam ten głos obniżony, no wiadomo, ta modulacja po prostu jakaś tego głosu u nas jest. I w tym wypadku chodzi o to, żeby ona też w miarę możliwości była jednostajna, taka zupełnie jednostajna, a więc mamy, że tak powiem, do kompletu. Mamy mimikę, z której nic nie wynika, mimikę twarzy, mamy komunikaty, które są bardzo proste i neutralne i jednocześnie nasz ton głosu jest taki, bym powiedziała, na taki w miarę możliwości oczywiście, jak się da, jednej linii. Czyli przykład.
Tak, oczywiście, zrozumiałam. Prawie, no nie chcę powiedzieć jak roboty, bo to tak brzmi, ale naprawdę ta neutralność jest bardzo okej. I co dalej? Ponieważ musimy pamiętać, że narcyz to jest osoba narcystyczna, zarówno kobieta, jak i mężczyzna z takim zaburzeniem. Narcyz karmi się naszą energią, jakąkolwiek energią, naszymi emocjami. Czy to są emocje pełne radości, to chętnie z nich czerpie i lubi nas tak, wiecie, podciąć skrzydła i raczej zdołować. I bardzo karmi się naszymi emocjami, też tymi negatywnymi. Kiedy my się złościmy, nakręcamy, smucimy, szukamy drogi do narcyza, bo chcemy porozmawiać, chcemy wyjaśnić, a osoba narcystyczna nie jest zainteresowana taką rozmową. Tak więc osoba narcystyczna co do zasady uwielbia wywoływać zamieszanie, uwielbia wywoływać dramy, niepokój, chaos w ogóle w relacji, aby wzbudzać w nas emocje, ażeby karmić się tymi emocjami. I po to tutaj, słuchajcie, to jest ważne, stosujemy tą technikę tej szarej skały, bo wtedy tak naprawdę osoba narcystyczna, kiedy to stosujemy, nie ma dostępu do naszej emocjonalności. I przede wszystkim, słuchajcie, o to w tym chodzi. Osoba narcystyczna, kiedy my stosujemy tą technikę, nie wie, co my sobie w tym momencie myślimy, nie wie, jak my się naprawdę czujemy, nie wie, dokąd my zmierzamy. Generalnie nie gramy z tą osobą wówczas w tak zwane otwarte karty, jesteśmy po prostu niedostępni. I wiecie, kiedy jesteśmy niedostępni dla osoby narcystycznej, to początkowo może się na nas zezłościć, wkurzyć, chcieć nas sprowokować, o czym powiem za chwilę, ale na dłuższą metę może też stracić zainteresowanie nami, znudzić się nami, dać sobie spokój. W szczególności mówię tutaj o takich relacjach na przykład zawodowych, jeżeli mamy do czynienia z osobą narcystyczną w pracy, jeżeli to jest kolega z zaburzeniem narcystycznym bądź koleżanka, to tak naprawdę ona zaczyna od nas odchodzić, bo widzi, że nie potrafi się dokopać do tej naszej emocjonalności i najczęściej jest duże prawdopodobieństwo, że będzie sobie szukać innego obiektu zastępczego, który wejdzie w taką oczywiście niezdrową relację. A my tutaj zamykamy się na ten kontakt emocjonalny i absolutnie nie wpuszczamy takiej osoby do tutaj naszej przestrzeni, do naszej głębi, w szczególności naszych emocji. Bo wiecie, rezygnuje osoba narcystyczna z tego powodu, z zabiegania dalszego, co ci się dzieje, co tak mówisz, co jesteś taki niejaki, bo to by za chwilę oznaczało, że to osoba narcystyczna wydatkuje energię, dopytując się, to co tu się dzieje właśnie, dlaczego taki, taka jesteś.
I na początku tak może być, z taką właśnie możliwością pretensjonalności, wkurzenia się na nas, okazywania złości, ale tak naprawdę absolutnie osoba narcystyczna nie chce wchodzić w coś takiego, bo umówmy się, albo nawet nie musimy się umawiać, bo po prostu to wiemy. Osoba narcystyczna chce być i musi być w centrum wszechświata, jest pępkiem tego świata, a nie my, więc nie chce dawać nam energii i w nieskończoność pytać, o co tutaj chodzi. Tak więc szybko, stosunkowo szybko, taka osoba staje się zniesmaczona i daje nam spokój. I jeśli to wytrzymujemy i konsekwentnie stosujemy tą technikę, to jest duża szansa, że tutaj jesteśmy w stanie się zdystansować, w szczególności jeżeli chodzi o te relacje, tak jak wspomniałam, zawodowe. Oczywiście, jeżeli chodzi o nas, to wewnątrz nas, no umówmy się tak szczerze, no nie jesteśmy, wiecie, pozbawieni tych emocji, może się w nas dosłownie gotować, w szczególności na początku, jeżeli jesteśmy do tego nieprzyzwyczajeni. Możemy dygotać, ciało nam może dosłownie szaleć od środka, gdzieś tam drżeć i to jest okej, to jest okej, miejmy jakby na to zgodę, ale chodzi o to, żeby to wytrzymywać. Wiecie, na zasadzie, dobra, stosuję tą metodę, jestem na początku drogi, mówili mi, że będę tak od środka energetycznie ciężko to znosić, okej, wiem, że tak ma być, wiem, że tak ma być, nie dam się ponieść. Wiecie, to tak jak idziemy na zastrzyk i będzie piku, piku i zaboli na chwilę. No wiemy, no wytrzymujemy to. Trzeba to wytrzymać, idziemy dalej. Taki trywialny przykład, ale mamy wiedzę. Mamy wiedzę, że tak ma być i jest okej. Oczywiście, jak jesteśmy opanowani i nic nam z ciała takiego nie wychodzi, no to tym lepiej, no to gratulacje i tylko trzymam kciuki. Ale również jeżeli nas to w jakiś sposób, wiecie, zacznie telepotać, że tak to ujmę, jak to się mówi, kolokwialnie, tak zabrakło mi słowa, to puśćmy to po prostu to puśćmy, zostawmy i trzymajmy się tej metody, trzymajmy się tego, co tutaj chcemy osiągnąć. I oczywiście pamiętajmy, że ta technika jest według mnie techniką bardziej na przetrwanie, więc wiemy, po co ją stosujemy i tutaj starajmy się utrzymać. No, ja uważam, że to jest wtedy nasza przewaga. Tak więc to pamiętajmy, jaki jest cel tego i staramy się tutaj opanować siebie, rozumiejąc, po co to stosujemy. Oczywiście, słuchajcie, w miarę treningu możemy wypracować w sobie naprawdę niesamowity spokój, tak jak w każdym treningu, opanowanie, oswojenie się z tym tematem i z czasem przyjąć tą technikę jako bardziej naturalną w bardzo różnych sytuacjach trudnych czy okolicznościach. Po prostu czasami potrzebna jest nam ta technika. Bywa też tak, że kiedy jesteśmy już w takim, bym powiedziała, treningu i potrafimy stosować tą technikę, tutaj mogę powiedzieć z własnej jakby, z własnego podwórka, zdarza mi się, że nagle muszę zastosować tą technikę, bo mam bardzo trudną rozmowę z kimś trudnym. Jestem w 100% opanowana, potrafię poprowadzić rozmowę, odpowiadać bardzo krótko, nie, wiecie, nie wchodzić w rozmowę, mieć poczucie tutaj kontroli. Ta osoba odchodzi, kończymy rozmowę i dopiero po czasie, po jakiejś chwili przychodzi mi z organizmu: wow, jakie to było trudne, wow, ojeju, ale to było, ale to było. I to też jest, słuchajcie, okej, to też jest okej. Ja wtedy zdaję sobie sprawę i tak naprawdę mój organizm mi przesyła informację, popatrz Ania, ile ty tutaj wydatkowałaś energii, popatrz. Ja mam taką świadomość, że tak, że to było trudne, żeby mi utrzymać taką konwencję rozmowy na zasadzie szarej skały, techniki szarej skały, jak i no dało mi to zapewne informację, z kim miałam do czynienia, bo my, jak zapewne wiecie, jesteśmy wibracją i my się wzajemnie też wymieniamy energią innych ludzi i to jest też tak, że to, co nam idzie z ciała, to jak my się czujemy po kontakcie z innym człowiekiem, to jak my się czujemy po rozmowie, po bycie z daną osobą, jest bardzo cenną informacją. Czy my wychodzimy podbudowani, uskrzydleni, mówimy, ale było fajnie. Czy my jesteśmy, wiecie, wypompowani, nie wiemy, jak się nazywamy i mówimy, ojeju, ojeju, co tu się podziało. Więc to przy okazji taka mała gwiazdka, przy okazji o tym mówię, że zwracajcie sobie na to uwagę, bo to jest bardzo cenna informacja. Dlaczego tak się czujemy po spotkaniu czy po rozmowie z daną osobą? To jest naprawdę fajna informacja z organizmu. I o co chodzi dalej? W konsekwencji my, stosując tą technikę, zabieramy niejako osobie narcystycznej możliwość kontroli naszej emocji, tak naprawdę możliwość kontroli sytuacji i oczywiście nas samych. I co ważne, o czym tutaj przebąknęłam, ale teraz powiem, mogą się zdarzać, w szczególności na początku, prowokacje ze strony osoby narcystycznej w zachowaniu, w gestach, w mowie, które mają na celu rozgniewanie nas, sprowokowanie jakiejkolwiek reakcji. I co teraz? Nasza świadomość, patrzę i widzę, co ta osoba robi, do czego zmierza. Wiem, o co tej osobie chodzi. I w związku z tym, że wiem, to niezależnie od tej sytuacji, co ona tam wyrabia, ta osoba, nie dam się sprowokować. I czy to będzie, nie wiem, tak strzelam, celowe wylanie zupy, czy nawet potłuczenie jakiegoś ważnego dla nas wazonu, czy zrobienie cokolwiek, umiejętność tutaj utrzymania, wiecie, tej kontroli Okej, okej, no to posprzątam, to posprzątaj, możemy posprzątać razem. Pełna neutralność. Bo to, że ta zupa jest wylana przykładowo, czy ten wazon potłuczony, to nasz wybuch emocji ma się i tak nijak do tego, pamiętajmy, że to już się zadziało. Nic nam nie poskleja tego pięknego wazonu być może, oczywiście jest to strata, ale nasz wybuch daje w tym momencie jedynie pożywkę dla osoby narcystycznej. A, widzisz, potrafię tak zrobić, żeby cię wkurzyć. Widzisz? Potrafię tak zrobić. Pamiętajmy, że tutaj jest dosłownie działanie perfidne. No tutaj bym powiedziała, że to są działania swoiście psychopatyczne. No niestety, no to jest oczywiście mój osobisty pogląd na tego typu zaburzenia, ale no to jest ten krąg socjopatyczny, gdzie tutaj no, osoby są naprawdę, naprawdę pozbawione empatii, więc oni mają się z naszymi emocjami w taki sposób, że no mają je głęboko w swoim poważaniu, tak? I tutaj trzeba o tym pamiętać. Więc nie dajmy się sprowokować, spróbujmy to utrzymać i to jest kolejny punkt, gdzie sobie myślę, powiedziano mi, wiem, że ta osoba może przez chwilę tutaj szaleć i robić różne rzeczy, żebym w końcu wywaliła tymi moimi emocjami, nie dam się sprowokować, wytrzymam to. I wtedy, słuchajcie, ta nasza samokontrola i samoświadomość, po co tutaj jestem, co się u mnie dzieje, jest najważniejsza. Jest najważniejsza, żebym ja miała poczucie kontroli tego, co u mnie, a nie te okoliczności zewnętrzne, które osoba narcystyczna bardzo fajnie chce mi zorganizować. Ignorujemy wtedy okoliczności. No niestety, wiemy, po co to robimy, koncentrujemy się na tym, co jest dla nas istotne i aby ten, wiecie, nasz stan tej niedostępności emocjonalnej po prostu utrzymać. Temu to służy. I ważne, słuchajcie, ta technika nie ma sama w sobie na celu wkurzać osobę narcystyczną. To nie chodzi o to, żeby ją zdenerwować, chociaż zapewne może zareagować delikatnie rzecz ujmując dyskomfortem, ale tak naprawdę może się wkurzyć, może powiedzieć, co ty tu odwalasz, ale to teraz taka jakaś sztuczna jesteś, co ty? Spotkałam się z takimi reakcjami, a co mówisz takim głosem, a co jesteś taka lalkowata? Nie dajemy, po prostu nie dajemy się sprowokować. Nie mamy też w tym celu, słuchajcie, żeby ta osoba narcystyczna się wkurzyła. Tym niemniej chodzi o to, że ta technika ma na celu tylko i wyłącznie nas chronić. Ona jest dla nas. Czy to się komuś podoba, czy nie. Ona jest po prostu dla nas. I jedna z ostatnich rzeczy, które Wam chcę powiedzieć, w wielu materiałach zauważyłam, że jest to cały opis tej techniki szarej skały. Jest to też taki opis wskazujący właśnie, że osoba narcystyczna w końcu się na przykład znudzi nami i ponieważ staniemy się dla niego nieatrakcyjni, nieatrakcyjne, to może postanowi od nas odejść.
Można to brać oczywiście pod uwagę, natomiast ja osobiście uważam, że jeżeli my nie chcemy z kimś być, to stańmy do tej odpowiedzialności i pamiętajmy, że to my zawsze możemy podjąć decyzję i odejść. Jeżeli tylko oczywiście pozwalają nam na to okoliczności i jesteśmy w stanie właśnie stanąć do takiej decyzji. Nie czekajmy, co się tutaj jeszcze wydarzy, albo jak bardzo nasze granice zostaną przekroczone i może w końcu ta osoba odejdzie, może w końcu sobie kogoś znajdzie, no, jeżeli kogoś już nie ma w międzyczasie, bo osoby narcystyczne uwielbiają funkcjonować na tak zwaną zakładkę emocjonalną, często również i seksualną, ale chodzi o to, że my też możemy podejść do takiej właśnie tutaj, stanąć do tej decyzji i powiedzieć: ok, ja już nie chcę. Możemy stosować tą technikę w nieskończoność, za tym też idzie swoiste wydatkowanie jednak energii mimo wszystko i czekać, a ta osoba narcystyczna, mając zasoby już gdzieś na zewnątrz, zasilając się energetycznie, korzystając z energii innych ludzi, może się z nami bawić jeszcze długo, długo, długo i pytanie, czy chcemy w tym wówczas uczestniczyć. Oczywiście to bawić to też jest słowo w cudzysłowie. I tą metodę szarej skały polecam głównie, sugeruję, żeby ją stosować bardziej w trybie właśnie przetrwania. Na przykład, kiedy rozstaliśmy się już z osobą narcystyczną, ale musimy mieć kontakt z uwagi na wspólne dzieci, jakieś wspólne sprawy, czasami sprawy zawodowe, bo pracujemy w jednej firmie, bądź mamy na przykład też kontakt ze swoim narcystycznym rodzicem, matką lub ojcem, albo obojgiem tych rodziców i z jakichś przyczyn postanowiliśmy, że zupełnie się nie odizolujemy, to możemy na czas kontaktu przyjąć taką jakby technikę szarej skały, taką procedurę takiej neutralności, żeby absolutnie te osoby narcystyczne nie dokopały się do naszej emocjonalności i się tam nie gościły bez naszej zgody. <clears throat> Przepraszam. Natomiast jeżeli też mamy w pracy taką osobę toksyczną, to uważam, że to jest najlepsza metoda, bo nie musimy koniecznie zmieniać pracy, raczej możemy sobie poradzić z takim, przepraszam, swoistym wrzodem i nie rezygnując z zatrudnienia, bo wiecie, z osobami toksycznymi to jest tak, że no nie chcę użyć sformułowania, ale tak mi się nasunęło, przyszło do mnie, bym powiedziała teraz, no chwasty się rozprzestrzeniają szybko, no po prostu szybko i nie da się ich tak łatwo, tutaj bym powiedziała, wyeliminować. To jest oczywiście przenośnia swoista, Ale taka prawda, no to są osoby bardzo, bardzo szkodliwe dla nas, naprawdę energetycznie szkodliwe. W związku z tym to nie chodzi o to, żeby kolejną pracę zmieniać, ponieważ jest wysokie prawdopodobieństwo, że tam trafimy znowu na jakąś osobę toksyczną, bo jak wspomniałam, oni się dosłownie rozprzestrzeniają, bym powiedziała, bardzo szybko. I to nie chodzi właśnie o tą permanentność szukania takiej pracy, gdzie wszystkie relacje są zdrowe, wszystkie osoby są zdrowe, bo jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że nam się tak w końcu uda, ale chodzi o to, żeby umiejętnie sobie z nimi radzić. I wiecie, takie poczucie, że tych osób narcystycznych jest coraz więcej, ja tak sobie myślę, że to nie do końca jest samo w sobie taką odpowiedzią, wiecie, tutaj na zmiany w populacji, że teraz ich jest więcej. Mam też wrażenie, że to wynika z tego, że my coraz bardziej mamy świadomość, jak takie osoby wyłapywać, jak mieć taką, wiecie, wiedzę i podstawowe rozeznanie, z kim ja mam do czynienia, a więc oznacza to w moim odczuciu, oczywiście ja tutaj statystyk populacyjnych absolutnie nie prowadzę, nie mam kompetencji w tym zakresie, ale mam wrażenie, że mówiąc, że jest ich coraz więcej, to po części rezonuje to z takim określeniem, że mamy coraz większą łatwość, żeby ich zwyczajnie rozpoznawać w swoim otoczeniu. I to rozpoznawanie powoduje, że ten obraz ludzi, z jakimi mamy do czynienia, jest dla nas coraz bardziej czytelny i pokazuje nam takie, a nie inne właśnie tutaj rezultaty, jak to wygląda w tych naszych relacjach. Podsumowując tylko, słuchajcie, dodam, że zarządzanie tak trudną relacją, jak relacja z osobą narcystyczną, wymaga od nas ostatecznie niesamowitego wysiłku, niesamowitego wysiłku. Dlatego ja osobiście, ja to powtarzam permanentnie, może ja już tutaj jestem w tym obszarze też nudna, ale będę się przy tym upierać, zawsze będę stała na stanowisku, że jeżeli to tylko jest możliwe, ewakuacja, kochani, ewakuacja. Odchodzimy, dystansujemy się od osoby narcystycznej, nie wchodzimy w żadne interakcje, nie ratujemy, nie uszczęśliwiamy, nie miejmy poczucia, że jak będziemy wystarczająco dobrzy, to ta osoba się dla nas zmieni, bo my ją rozumiemy, rozumiemy jej traumy, rozumiemy jej przeżycia. To jest jedna wielka iluzja. Stracimy mnóstwo czasu, mnóstwo energii, mnóstwo zdrowia i oby nie, ale być może kawałek naszego życia. I życzę Wam tego, żeby szybko otwierać oczy i szybko zarządzać ewakuację. Starajmy się nie wchodzić w takie interakcje, unikajmy ich jak tylko możemy, bądź jeżeli nie możemy, to brońmy się choćby z pomocą techniki szarej skały.
Jak najdalej od tego typu, słuchajcie, wibracji, w ogóle jak najdalej od wibracji niskich u ludzi, którzy nam po prostu nie służą taką energią, jak najdalej od wszystkiego, co właśnie kradnie nam tą energię. Tak więc bądźmy na to uważni, bądźmy tacy współodczuwający, co nam idzie z organizmu, jak my się czujemy, jakie dostajemy informacje po kontakcie z różnymi ludźmi i podchodźmy do siebie z miłością i zrozumieniem i słuchajmy tego, co nam tutaj, wiecie, w duszy gra i co nam często ciałko podpowiada. Tak więc życzę Wam wszystkiego dobrego, do następnego naszego spotkania, do zobaczenia. Dziękuję za dzisiaj. Jeżeli macie jakieś uwagi, to zapraszam do skomentowania. Jeżeli coś ode mnie potrzebujecie, chcecie zadać pytanie, również służę uprzejmie. Do zobaczenia i czekam na odzew z Waszej strony. Wszystkiego dobrego.